O, jest godzina 18, niedzielny wieczór. I chcę Wam pokazać szybki taki short, wypatrzony przeze mnie zakupiony produkt o nazwie Cellfast Ideala. Są to nożyczki do precyzyjnego cięcia właśnie kwiatów. Nie, to nie taki sekator. Są takie chwile, że grzecznik nie zaprzeczka, że ogrodnik czasem musimy precyzyjnie coś dociąć lub ściąć kwiaty na bukiet. Tak jak to nożyczki właśnie mają ciąć precyzyjnie do 5 mm gałązki. Cellfast, oczywiście nożyczki do roślin i kwiatów. O. Tutaj nasza budowa. Do przycinania kształtowania małych roślin. To się zgadzam. Zaraz odpakujmy i zobaczymy, jak to narzędzie się sprawdza. No made in China, no troszkę się zaskoczyłem, ale pewnie designed in Poland. Cellfast. Nożyce prezentują się ciekawie. Sprawdźmy blokadę. Zablokowane. Zobaczmy, jak jest blisko. Zobaczcie. Sprężyna, więc to pewnie będzie wrażliwy element, nie zgubić. Jest to oznaczenie, ale nie chcę wyostrzyć na ostrze. Dobra, do dzieła. Dalie kwitną pięknie, ale jeśli nie chcemy na przykład przekwitnące kwiaty, możemy spokojnie wyciąć. No i na przykład takie oto narzędzie właśnie jak i cięcie precyzyjne. Skoro nożyce, to jak sama nazwa wskazuje, służą do cięcia kwiatów. Wiemy. Jak trzeba silnie nacisnąć, czy nie?
Nie.
No to dobrze.
Normalnie.
Narzędzie właśnie służące do takiego przycinania perfekcyjnego, czyli można sobie podejść pod liść. No, trzymaj tutaj ostrość. Ojejku. To nie ja, to nie ja, nie przeciąłem żadnych przewodów. Gdzie łatwo trafić? O. I tu nie było żadnych przekwitniętych kwiatów. On stale dopiero zaczynał kwitnąć. <laughs> Taki trik. Myślę, że to przyda się w niejednej kwiaciarni. Jak potrzebujemy jakieś delikatne kwiaty przyciąć. W sumie też zalecam.